Widzowie, dzisiaj gramy w Pokaz na Wybiegu i będziemy sobie mówić różne kategorie. Nikola, jaka pierwsza kategoria?
Pierwsze to Wednesday.
Wednesday?
No.
Akurat teraz, gdy nic nie mam?
Ej, no, ej, trafiłam czarne! I mam takiego pieska jako pecika.
A ja nie. Boże, ludzie.
A można jeszcze kilka naraz nałożyć?
Widzowie! Nie, chyba. Widzowie, ja tu nie mam nic Wednesday. Dosłownie. O, mam.
Kurde, nie można za 60 Robux.
<laughs>
Dobra, ja teraz też nie mam. Ja mam tylko te włosy.
Świetnie, ale fajna Wednesday. Wednesday po roku w Polsce.
Ej, dobrze, przeskoczę.
O.
Ej, nie, no i min się normalnie uśmiechnął ten dzień i mam tyle rzeczy czarnych.
No.
Fuj, to nie są całe, ne.
Dobra, czekamy za Nikolą. Nikola, jak mnie zobaczysz, to się załamiesz. Ale nie miałam nic czarnego. Jakby była Barbie, to by było idealnie. Dobra. Widzowie, ja jej ogólnie daję 5, a ona nie wie, bo się wyciszyłam i powiem, że jej dałam 3.
Ja mam kotka jako peta.
Bo ten odcinek polega na tym, że ja ją prankuję, że daję jej mniej niż daję. No ja ci dałam 3.
Ej! Bo co, bo mam kotka jako peta.
Dobra, idę ja. <laughs> Wednesday po roku w Polsce.
Co pokaż?
No to se zobacz.
Co ty? Ona nie wiem, co ja mam na sobie. Ja nie wiem. Jula, mogę sprzedać kotka?
A czemu nie?
Nie wiem, bo mi się nie podoba. Ej, ona się nie dostosowała do mojej kategorii. Ona jest chyba i nic. Fuj.
Widzowie, Nikola gada dziwne rzeczy, bo ona mówi, ona się nie dostosowała do mojej kategorii, jak ona nawet nas nie słyszy. Ona jest dziwna.
No, przestań. Kobieto, błagam.
No, następna idzie.
No. <laughs>
Ile jej by tu dać? Dobra, dam jej tyle. Bo co ty piszesz?
Ja mam
Ja cię nie rozumieć, kobieto. <laughs> Oj.
Ja to sprzedam kotka za 350.
No.
A teraz kupuję.
Ej, Nikola, czemu ja mam więcej punktów od ciebie?
Nie wiem.
Oho. Co to jest?
Fu, ona ma na sobie. Ona mówi, że ona jest jakimś diabłem.
<laughs> 1. <laughs> To jest gościu. O Boże, to jeszcze gorzej. Chłopacy się nie umieją ubierać. Jak dziewczyny.
No właśnie.
Więc nie wiem, co chłopacy robią w tej grze, jak oni nie umieją wybrać stroju dla dziewczyn.
A Jola szczególnie.
Ej!
No co?
To, że nie miałam nic złego, nic nie znaczy, że się nie umiem ubierać.
Daję jej dwa. Kurde. No bo za tyle mi się jej skin podoba.
1. Mi się nie podoba jej skin. Wszystko z innej parafii.
No wiem, dlatego jej dałam 2. A ci dałem 3.
Aha.
No ale mi się nie tyle podobał twój skin. A jestem na drugim. A ta ja tu najlepiej.
No.
Ej, a kto tu według ciebie najlepiej wygląda?
Ty.
No według mnie też ja. Weź mnie podstać.
O!
Dzięki.
Gościu, co skaczesz?
No babo, złaź stąd!
Ty tam nie jesteś. Ty tam nie jesteś. <laughs>
No babo, złaź stąd. Będę ci tak.
Dobra, czekamy na następną rundę. Dobra, widzowie, mamy następną rundę i teraz ja wybieram kategorię. Dlatego teraz kategoria... Pomyślmy. Kategoria... Barbie. Dobra. Dobra, widzowie.
O, jakie to są brzydkie.
Ja wezmę różowe, że niby Barbie sobie farbowała na różowo, nie? Tutaj nic nie biorę.
Ej, akurat!
Ja widzę jej kamerę, więc wiem, jak ona wygląda. Tutaj też nic nie biorę.
No Barbie na pewno nie ma czarnego kapelusza.
No, tu wezmę takie buty, mogą być.
Kurde, ja nic nie mam.
O, Barbie też bardzo lubi biały.
Dobra, ale jest to i to. To właśnie są takie kapotki.
Nikola, pamiętaj, że Barbie też bardzo lubi biały.
No, dobra.
No, widzowie. Ja już jestem gotowa. Zaraz wam pokażę, jak Nikola wygląda. Aha, dobra. O nie, ja będę szła tyłem.
Ja się boję trochę od twojego skina, bo ja nie wiem, czy ci wyloszuję.
Ja będę szła tyłem. Nikola też idzie tyłem. <laughs> Dobra, odciszę się, żeby z nią gadać.
Dobra, dobra, no zostacie.
No, Nikola. O, ładny ten skin. Dam ci... Czekaj, muszę się zastanowić. Dobra, widzowie, dam jej 4, a powiem jej, że dam jej 3. Nikola, dałam ci 3.
A ja sobie dołożyłam 5 punktów.
Nikola, dałam ci 3.
A ja sobie dołożyłam 5.
Aha.
Dobra, idę ja.
Ktoś ci dał jeden!
Wiem. No Nikola, no nie było innych włosów. Barbie sobie przyfarbowała, tak?
Nie, Barbie ma blond. <clears throat> A kto to jest ta w ogóle Barbie? Ja jej nie znam.
Nikola, weź nie udawaj.
Ja nie znam takich dziecinnych bajek.
A ja ją oglądałam. To czemu ktoś jej dał 5?
A ja czasami w nią grałam. Ej, co jej się stało? Ona ci dała w ogóle jeden.
Masz 1. <laughs> Ale ktoś jej dał od razu 5. Nie no, mi się wydaje, że ten...
A ile ja mam?
Nikola, mi się wydaje, że ten gościu, ta ostatnia baba i ta baba się przyjaźnią, bo mają takie same koszulki.
No mi też się tak właśnie wydaje.
I dają sobie 5.
Jula, ile ja mam punktów?
17.
O, to dużo. Co u niej jest? Ale ładna jest. To idę, dam ci tyle, ile ci, czyli 3.
No, dam jej takie 2. Ja 2. Co to jest?
Ale to może lepiej chyba od niej skinach, tylko mi się w tym twoim skinie nie podobają te włosy. A i ona... I wszyscy są z Ukrainy.
Uuu. Uuu. Ej, dobra, bo następna osoba idzie. Teraz ten gościu.
Uuu, daję mu jeden. I ktoś mu też dał jeden.
999 pisze. Co? Co 999?
Dziwne jest.
No.
To jest ta baba.
No, widzowie, na chwilę moja mama przeszła. <clears throat> Dobra, następna osoba. Co to jest?
Tylko sprawdź, czy w tym teraz włączyłaś głos.
3. Tak, włączyłam. <clears throat> Dobra, widzowie,
Błagam, nie dawajcie już, bo ja przegram.
czekamy na ogłoszenie wyników. A dobra, Nikola ma pierwsze miejsce.
No a jak inaczej, jeszcze najbardziej dostosowałam do Loli Barbie. Jula, weź mnie podstać.
Uuu. Widzowie, mamy 2 obroty.
Dobra, już nie.
O, 200.
Teraz jestem na swoim.
A tutaj? Uuu, losowy zwierzak. Zatrzymujemy jakiś, nie wiem, coś. Ja idę sobie zmienić twarz. Sobie kupiłam kilka. Jaką widzowie byście wybrali? Bo ja sobie wzięłam w sumie tą.
Czekam na następną rundę.
A to jest ładne. A, idę jak pijana jakaś. A, co ja wlazłam? Co to jest? A, dobra, karta samooceny. Ile to kosztuje?
Jestem ze swoim skin PM.
Co tak dużo?
Okej. Dobra, następna runda. Nikola, teraz jaka kategoria?
Kategoria szkoła.
Szkoła?
Rozpoczęcie, no.
O, to na rozpoczęcie by się nie nadawało. Co to jest? Takie coś na rozpoczęcie.
Na rozpoczęcie na pewno nie będę ubierać zielonych okularów.
Uuu, ładne.
To raczej takie włoski. No, takie ładne. No nie no, brzydkie mam włosy.
Ale już mam sukienkę. Więc po co mi to?
Ja mam takie brzydkie włosy, ej.
Ja mam ładne włosy. Czemu to są świąteczne czapki?
Nie wiem.
Tu nic nie ma. O, takie rajstopy może.
A ja nie mam żadnych ubrań prawie. Tylko mam dwa ja ubrania.
O.
To jesteś ty?
O, to jest Nikola, patrzcie.
Jula, to jesteś ty?
Co? Jaka ja, co? Ale ja nawet nie wiem. Co ty, do kogo ty to mówisz?
O, jestem tak. Ja jestem ta za niebieskim zwierzakiem.
Dobra, oceniamy. Nikola kręci kołem.
No.
Ej, ty wyglądasz jak jakaś nauczycielka. Nauczycielka na rozpoczęciu roku
No. No, raczej. Ja wyglądam jak uczeń.
dała mi 4 albo 3.
No dobra, może trochę jak nauczycielka, ale tak się cieszę. Ja nawet nie... Ja tylko przez chwilę spojrzałam na swoje kategorie.
I ja jej dałam 3, a powiem jej, że dam jej mniej. Nie, ja jej dałam 4.
Jula, możemy powiedzieć o tym widzom? O tych...
Nie, jeszcze nie.
O kociakach?
Jeszcze nie. Jeszcze nie. O takich rzeczach nie mówimy, to jest prywatna sprawa.
Ale coś powiemy na końcu odcinka.
Nie.
Widzowie, może powiem,
No jak się zgodzę, nie?
to mówiłyśmy.
Dobra, idę ja.
Mogę następnym, nie mogę powiedzieć o tych kociakach.
Nikola, cicho bądź. To jestem ja. Widzowie. Czy to wygląda na rozpoczęcie roku? No nie. Nikola, właśnie ci dałam 3.
A ja ci dam 4.
Ona mi dała tyle, ile ja jej.
Gdyby nie ja, to byś już dawno byś ile dostała? Wiesz, 5 byś miała.
Dobra. Następna osoba. Ładny skin. I ogólnie to ile jest osób na serwerze?
<laughs>
4 osoby.
No właśnie.
To zaraz, Nikola, zmienimy serwer, bo zostanie ostatnia rundka.
Chyba że ktoś dołączy.
Nie no, jest dużo osób z nami.
No dobra.
No czekaj, ja wyślę zaproszenie do moich tych koleżanek.
Widzowie, ja na chwilę ściszyłam, bo chciałam wam powiedzieć, że za jakiś czas na naszym kanale, wiem, że już będzie po wakacjach, ale no pracowaliśmy nad tym przez całe wakacje i będzie taka seria Wspólne Wakacje.
I może jakaś dołączy. Emila, wysłałam zaproszenie.
Nikola, czemu ty mi zaproszenie wysłałaś?
Dobra, też kolegę Niego na pewno. Psi, go zaprosiłam.
XD. No to będzie taka seria Wspólne Wakacje.
O, dołączyła Jula jedna.
Będziemy nagrywać na Brookhaven, ale to nie wiemy jeszcze kiedy, ale wiemy, że warto czekać, bo będzie fajne.
Ale jej nie dodawaj. Nie dodawaj jej.
Tylko jeżeli chcecie nam pomóc, to zaproponujcie nam jakieś aplikacje do montowania filmów.
Hej.
Nikola pisze hej na czacie. No więc zaproponujcie nam, jeżeli jakieś wiecie.
Hej. Jula dołączyła moja koleżanka. Hejo.
No, a my wracamy do Nikoli.
Idź kup peta. No idź kup tego.
Nikola, została ostatnia kategoria.
No, ona tylko się nie dostosuje do naszych kategorii, bo ona nie wie, nie?
Czekaj, teraz ja wymyślam.
Naprawdę, pies znów.
Dobra. To wymyślam kategorię. Kurde. Niebieski. Patrzcie. Patrzcie, widzowie, mam bluzę z niebieskimi dodatkami.
Kolejnego sprzedać.
Mam spodnie niebieskie. Włosy do tego czarne założę.
A może być ślub?
Nikola, niebieskie ma być, a nie ślub.
Nie mam nic niebieskiego.
A myślisz, że ja mam?
Więc muszę ubierać jakieś inne rzeczy, jakieś ten nie halo. Ja się prawie dostosowałam jak na ślub, bo innych nie mam rzeczy. Ani jednej nie miałam niebieskiej.
Masz słuchawki.
O! Ale one są brzydkie, więc wezmę takie.
Ale są niebieskie, to dostaniesz jeden punkt. Boże, co ty zrobiłaś?
A ty co zrobiłaś?
No na niebiesko.
Co?
No.
Poka. Widzowie, może jeśli Jula w końcu weźmie refrent, to nagramy letnie wakacje. O.
Więc
Nie letnie wakacje, tylko wspólne.
czekajcie.
A poza tym ja już wam o tym mówiłam. O nie. Nikola idzie tyłem. No nie ma tu nic niebieskiego, tylko ten zwierzak jej poprawił, więc dam jej 3, żeby się nie obraziła. Nikola, za to, że masz niebieskiego zwierzaka, to daję ci 2. Nikola się wyciszyła, nie wiem czemu. Ale wiem, że możecie w tej chwili zostawić suba i łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Nikolą. No. Czemu ja mam 2 punkty? Aha, Nikola mi dała 2 punkty. O, co ona? Przecież jest niebieskie. Nikola, czemu mi dałaś 2 punkty, jak ja byłam na niebiesko?
No bo dałam ci
Aha, wyszły z gry?
w refrendzie niebieskim, bo tam był niebieski napis.
No ale była kategoria niebieski, więc nie powinnam dostać 2 punktów, tak? Ale dobra, widzowie, żegnamy się z wami. Zostawcie suba i łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. Bye! Ała. <laughs>